Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W modzie będzie rama! Gdzie się podziały te PGR?
Cześć, siemanko, z tej strony AgroWariat, witam was na serii Stara Polska Gospodarka z Bratem. Jest to odcinek 8. Ze mną jest młody, tylko nie wiem, gdzie on się kompletnie podział, pewnie gdzieś znów poszedł coś podglądać. Dzisiaj akcja orka na polu. Dobra, najpierw to tego młodego trzeba poszukać. To pewnie znów u Heńka jest. Ej, nie ma go. Gdzie ten mało lata się podział? Dobra, idziemy do Heni.
Ej, dawaj, dawaj.
Kogoś tu słyszę.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, na razie.
Co ty tutaj w krzakach już robiłeś?
Nie, ja byłem tu z panem, tu z tym synem tego Marka gadać, wiesz?
No dobra, chodź, bo mamy robotę. O, po płocie idę.
Dobra, potem przyjdę. Weź tam schowaj dla mnie, dobra? Ale co?
Nic.
Kurde, ty zawsze mnie kontrolujesz, mam 19 lat prawie, a ten... No, w sumie już
Dla mnie dalej jesteś dzieckiem.
dzieckiem. Że piję alkohol, to dziecko. Co mam robić?
Bierz 30.
A witam w ogóle. Witam, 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 bo się przedstawiłem. Taki ze mnie gnój. Kombajn? Dobra.
30. <laughs> I lecisz za mną.
W ogóle zapomniałem coś powiedzieć.
No.
Rzepaku nie skosiliśmy.
Kurwa, bez kitu. Można.
Ale możesz jeszcze kosić.
Później po odcinku się skosi. Dobra, wymuśno.
Mogę jeszcze zajechać tutaj? Do tego? Albo dobra, po... O, <laughs> ojej.
Patrzyłem się na ciebie.
Kurde.
<laughs> Gdzie ty tam gdzieś pojechał? Młody.
No jestem, jestem.
Gdzie żeś pojechał tam?
A myślałem, że na te pole lecimy, bo ja skrótem tu, wiesz?
<laughs>
Bo akurat było skoszone, chłopie, i mówię, skrótem sobie pojadę.
O, akurat chwasty wyrosły. To się je przeora.
O kurde.
Co?
Nic, nic.
Już płot przerąbałeś?
Nie. A czemu? Ej, ja pługa nie mam.
Tutaj stoi.
A. Wszystkie pola trzeba orać w tym sezonie i masakra, co?
No.
No nie, oprócz jednego, tamtego co oraliśmy w tamtym sezonie.
Bez kitu.
Bo to dwa sezony oramy, nie?
No coś, no. Można powiedzieć. Co ty tam zrobiłeś już?
Nie, oram, oram.
Ej, dźwięki w 60 mi się zepsuły.
A, bo tłumnik przedziurawiony jest, a to nie pytaj lepiej dlaczego.
Dobra.
Co my z chłopakami robili 160 wczoraj, nie?
Co?
Latała.
<laughs>
Bokiem. Pod linkę obrałem na hol.
Dobra, nie mów już nic więcej.
Ale ta 30 mi się tak podoba, bo ona jest zwrotna. Jakbym chciał do niej kabinę, nie?
Może kiedy remont będzie.
W ogóle czy zostanie ona? Bo jak ten złodziej dostanie od państwa 200 tysięcy, to on ogłupieje przecież. Bo tyle pieniędzy nie miał w rękach.
No nie miałem.
Pamiętaj, że 10% dla mnie idzie, nie?
Ej, weź stań. To miniaturkę zrobię. Się zastanawiam jaką.
O. Spróbuj z tej i z tej, nie? Ja nie będę przeszkadzał. Ale rzepak rośnie.
Ej, robi to mi screen w ogóle, czy nie? Bo nie wiem. Teraz. Więc. Dobra, dobra. Dobra, lecimy, majster. Co ty tam znów robisz? <laughs> Przyleciał.
Dobra, już?
Nawet nie pytam, co ty tam robiłeś.
Nic, po prostu patrzyłem.
No okej.
Wcale tam Halina nie siedzi w krzakach.
Co?
Nie, a tam kolega pisał do mnie SMS-a, nie chciałem tu mówić głosówek na głos, bo to prywatna sprawa, wiesz.
Nie wiem, o co chodzi. Poramy, pamiętaj pług. Da radę 30?
Jeszcze dopiero teraz ją odpiszę. Leć.
Faktycznie coś z tą 60 zrobiłeś.
<laughs> Nie pytaj.
Stary, jak ono cicho w ogóle jest i jak dziwnie chodzi.
Ej, coś ci powiem, chyba 30 zatarłem.
Czemu?
No nie mogę dwójki wrzucić progowej.
A gdzie ty tam jedziesz?
No tu wyoram tutaj już ten klin, wiesz? Tak jak mnie uczyli w szkole, że tutaj.
O, na trójce nie uciągnie.
Gdzieś dotąd. I wstecz.
Gdzieś dotąd.
No, żeby równo było tyłu, żeby wyciągnąć, nie?
Nie było.
Nie było coś za dzieci robić. Bo ty szkoły nie skończyłeś.
No. Zależy jaką podstawówkę.
<laughs> Co? Zawodowo.
Nie, jeszcze nie. Bardziej to... Nie?
Nie, ojciec przepisał gospodarstwo, to hajsa by się liczył, nie?
Da. Ty pewnie ukraińskiego nie rozumiesz.
No, parus. Co ja powiedziałem, to nie wiem.
Ale ja wiem.
No, ale za to niemiecki i angielski umiem. Good morning. Hello.
My friend?
I am młody.
I am młody.
<laughs> Chłopie, można się śmiać z nas. A niemiecki Guten Morgen.
A jak to szybko idzie w ogóle ta orka?
No ja tu wyorwuję tym, nie? Zagajniaki, ja to sobie po prostej.
Zagajniaki.
No co to nie zagajnik?
Zagajnik.
Zagajniaki. U nas tak w szkole nas uczyli, wiesz?
No ja nie wiem, co wy macie tam za polonistkę.
Zagajnikową. Tak ma nazwisko.
Widzę właśnie.
Chyba nazwiska używa, a nie zagajników.
Pewnie tak, pewnie coś tam się popierdzieliło.
<laughs> Nie mogę. I na PGR-ze się wygadałem i teraz to nie mogę gadać. No tak nie wiem co.
Ja czemu?
No tak samo na Sokolu się wygadałem przecież.
Światełka włączymy. Tyle wystarczy, nie? Ja jeszcze tu dwa razy.
No.
Jest dwa razy, żeby tutaj ten klin. Ja w sumie to dobry pomysł, jeszcze po tamtej stronie. Ciągnąć to.
A tam ta kostka słomy leży.
Ej, ale jak to szybko idzie, może następne polecimy.
Nie mam nic rozwiezionego.
Jak nie, tam co kosiłem. Tam też jest do orania.
Nie wyjął.
Bo nie pytaj lepiej, która minuta dopiero ósma.
To zanim my to skończymy, to będzie 20.
Wątpię.
A ja nie.
Tam też jest zagajnik, nie?
Gdzie?
No to ja wyoram go i szybko polecimy ten już razem.
Mhm.
Jeszcze tutaj ten nie skończyłem.
Skończ jeden, potem jeść na drugi. Ty, ale ty przynajmniej wiesz, jak się ora, a niektórzy to jadą w drugą stronę.
Co?
Ty przynajmniej wiesz, jak się ora, niektórzy to jadą w drugą stronę.
Nie wiem po co, nie? Jak to się cofa i...
Ale jadą w drugą stronę pługiem odwrotnie.
A, no to też. No widziałem niektóre dzieci. Chłopie, niby nie mam w realu gospodarstwa, ale widziałem jak na przykład tam z rodziny orali, to wiesz.
Nie.
Nie wiem, o co chodzi, w ogóle ja bym chciał pracować jako kiedyś.
Ty też.
Ja widziałem na YouTube, jak na przykład inni ten orali te dzieci, na przykład, że nie po skimie, tylko wiesz, ten róg tylni jechał w dole, nie?
Wiem, o co chodzi.
Czyli po...
Ty też jedziesz 7 na godzinę?
No? Nie, ale fajnie to wygląda, jak tak ten zagajnik wyorałem i teraz ale masz proste, nie?
Jo.
No, no PGR, że nie mogę się tak doczekać.
Bez kitu, tam to będzie jazda.
Jakbyś jutro panie był, to może rano mamy odcinki na zapas. Nie mamy CS-a, bo bana mamy.
Ja mam.
Garażu. No to pójdziemy o PGR ogarniać, te pługi, nie pługi.
Nie.
Te pola dokończyć. Bo tam mam dwa pola zostały do koszenia. Żeby już nie ciągnąć tego koszenia. Masakra jest.
Tam to my już sobie jak dwa pola.
A co?
Jak dwa pola więcej.
Ale jęczmienia. A owies jeszcze nie urośnięty, nie?
No tak.
Bo nie będziemy przewijać przecież. Już orka leci.
Niby nie.
Albo się przewinie do jesieni.
Od razu.
No nie, właśnie. Albo... Bo ja bym chciał tam w taki deszczyk orać, albo nie w deszczyk, albo taką mgiełkę.
No tą mgiełkę sobie można zrobić.
No wiem, wiem, mogę. No to zrobię, to w sumie nie będziemy przewijać.
No właśnie. Bo my mamy tam jeszcze ciula roboty.
A no. Z orki tam zrobi więcej odcinków niż tylko dwa.
Bez kitu.
Po dwa na każdy kanał.
To będzie jazda.
Orka to chyba najlepsza rzecz na PGR.
No.
I żniwa. Nie rozrzucanie obornika, bo dzisiaj tak się podobało. No, podobało.
Z wyjątkami.
Nie będę opowiadał, zobaczycie.
Dokładnie, co się tam działo, co i jak. Czyli ten odcinek leci na jutro.
Który?
Ten.
No tak. Dlatego musisz to jeszcze zmontować i rzucić.
No jest 23.
Ja też mam panie do montowania. No spokojnie.
Tu 55 też by czekał remont już powoli.
To się opłaca.
Remonty. No 55 zostaje, 30 wątpię.
Ja 30 wziąłem kupię.
Za ile?
A, to się da kanał. Ole, o kurde, teraz plan spadł do głowy, nie? Dobra, to potem ci po odcinku powiem.
Ja chyba wiem. Się domyślam.
Tararara.
A tam.
I ten, to co mi mówiłeś właśnie, o tym, żebym nagrywał młodego perspektywę, to...
Wiem, już wiem, o co ci chodzi.
Dobra, to widzowie może coś się szykuje, nie? No serio.
Mamy ten sam mózg. Chyba. No, raczej go nie mamy.
Grubo może być, powiem tyle. Ej, gdzieś są buraki na tej mapie?
Mam nadzieję.
Buraki, buraki, burak.
Co tutaj na naszej gospie, za naszą gospą 76 albo szóstka.
A chyba na szóstkę się przebiegnę, zobaczę, czy mam te tekstury.
Albo jedź tu prosto, prosto, czekaj. Albo już jesteś na szóstce, to będzie.
A, to są ziemniaki. A, nie. Dobra, mam buraki. Tak. O, ładna teksturka.
Co działają ci?
No. Bo na Sokolu w ogóle nie widziałem buraków.
O, chłopie, teraz takie plany mam na to serię jest.
Nie wiem, czy jest to po...
O teraz mi przychodzi do głowy wszystko. Człowieku, to może być grube, nawet na twoje odcinki.
No.
Tak. No, to widzowie, może w następnym tygodniu się pojawi. Postaram się.
Czy ja wiem, czy w następnym? Czekaj, dofinansowanie gdzieś teraz.
No, to aby tak do mnie, nie?
Bo sierpień.
No, na wrzesień, bo w październiku dostajesz. A no w sumie to ta, no. No mówię, w tygodniu się pojawi, nie? W następnym.
No. No i tak musimy przewijać. Bo roboty nie mamy.
No nie, jeszcze masz siewy, dużo rzeczy masz, człowiek.
Niby tak, wiesz. Rzepakę nie wiem, czy w tym sezonie się kombajnu nie mamy.
Nie, poszedł w... No. Chyba ze stem przyjedzie.
Zbyszek.
Wyszedł, no.
A się zobaczy. A się okaże.
O, to jest... Ta seria też mi się podoba. Sokole i ta to jest najlepsza seria, moim zdaniem.
No. I jeszcze spadek można tak podciągnąć.
Nadal seria. Na spadku bym chciał drugą osobę, ale... Ciężko jest. Spadek.
To znaczy tak. Później byś musiał nagrywać.
Otóż to. No, i na zapis.
I byś był tak jakby...
Na ferie, o.
Wstrzymany przeze mnie też byś był, co nie?
Co?
Wstrzymywany też byś był przeze mnie.
No właśnie o to chodzi, bo to jest single i mogę nagrywać kiedy chcę, nie? Dlatego nagrywam serię.
No jo.
Ale nieraz może się pojawić. O to mi chodzi, wiesz, o co mi teraz przyszło do głowy, że przecież ferie będą, nie?
No.
I zima. Przecież macie od 20 grudnia albo od 19 wolno już.
23.
No, czy tam. Ale ja bym nie szedł 20, bo 20 to jest już czwartek.
Jo.
To chłopie, ja zawsze tak robię.
Ej, odcinki możemy odrobić za tydzień w piątek. Nagrać dużo na zapas.
Czemu?
Bo wolne mam.
O no. To wtedy można by... O, dobra.
Wtedy też można to ogarnąć.
Będziesz montował, to ci pogadam, pokażę moje plany.
Dobra. Bardziej powiesz.
A. To skończymy orać te pole i kończymy, co? No to tak 15 minuta.
No, taki szybki odcineczek. My też już dzisiaj zmęczeni to ostro.
Już szósty. Dla mnie to dzisiaj który odcinek? Raz.
Czwarty, cztery, piąty. Sokole dwa razy, PGR dwa razy i ten. Teraz u mnie.
U mnie już siódmy.
Spadek i co jeszcze?
Dwa razy spadek.
Nagrywałeś dwa razy spadek dzisiaj.
No bo nagrywałem raz, ale zapomniałem włączyć nagrywania. 5 minut nagrałem i musiałem jeszcze raz. No ale dobra, to raz będę.
Te 5 minut to nie licz.
No to raz. No to 6. To też trochę zmienia się. Panie. Dlatego na PGR-ze już taki przymulony byłem.
No.
A tu odżyłem, bo nie powiem dlaczego.
Nie ma tylu ludzi.
Zobaczycie w sobotę. W sobotę zobaczycie.
Nie ma tylu ludzi, to po pierwsze.
No. Ale fajnie jest na PGR-ze.
No nawet. A to jest taka luźna seria, gdzie możemy pogadać sobie o takich właśnie sprawach. Wy się dowiecie sporo i my też dużo uzgodnimy.
Ja się czuję, jakbym spadek nagrywał, bo to same ciągniki, tylko... Naprawdę to same. Ja mam 60 i 30, nie?
No jest w innym wykonaniu.
I Władką.
Jo.
Trasę mam właśnie konwoj. Tylko dziadowo, że ja wziąłem tą mapę, co... Nie, ty wziąłeś tą mapę. Bym musiała się przenieść gdzieś indziej, ale już niech tak zostanie. Tak niedługo.
Prędzej to ja bym musiał chyba się przenieść. Chociaż ładnie.
Nie, zostaw, bo tu pasuje.
Właśnie, fajną gospę mam, co nie?
No nie przenoś. I z tym. Na przykład ja robię 150 odcinków, zobaczę, jak się rozwinę, bo tam gram na łatwym i najwyżej drugi sezon zrobię.
Jo. Bo ile teraz masz? 20?
30.
3.
Następny odcinek będzie już.
Nice.
A już jestem dużo rozwinięty. Bo już nowe nabytki będą. Już tak wam zdradzę. Ci co oglądają i będzie coś budowane. I to nam duże zyski da i
No.
150, 100 planuję odcinków.
Tak chyba koło stówki.
No bo to jest taka no,
O Boże, teraz po krzakach.
sezon drugi się nagra. Robi po prostu.
Nowy farming za rok w listopadzie.
No, ale za rok.
Czy ja będę od razu przerzucał się na niego, nie wiem. Może zostanę jeszcze
Nie, ja bym jeszcze w tym zostawał.
na 2 miesiące, po 2 miesiące.
Bo w tamtym w ogóle modów nie będzie.
No, 2 miesiące.
Możemy kupić, ale zrobimy od biedaka do kozaka po prostu. Takie coś tego typu.
Nie, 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 nie. Po prostu zrobić na oryginalnej mapie, na przykład, że...
Od zera do milionera.
O. Dobry pomysł.
Tylko wtedy to byśmy musieli szybko zacząć.
No, od razu jak wyjdzie, farming.
A wtedy to wiesz, kasa będzie.
No właśnie, jak to będzie, no z kasą. Ale jak to szybko poszło.
Znaczy?
Tu zagajniki,
Nie.
A jeszcze ten trójkąt tu oram. Na pewno będzie kasa, no chłopie.
No stary, bo to za rok dopiero, tak?
Coś się sprzeda.
Na pewno nie w tym.
Za rok w listopadzie.
No to ja już będę miał 18 dawno.
Ja tak samo.
No właśnie. Robota.
Robota.
Mówi Kaco.
A ty jeszcze do szkoły, to ja pierdziel.
A tam gadasz. Ale to ostatni rok by był mój.
Chyba, że czegoś nie wiem. Do szkoły coś.
Nie, co ty. Jednak wolę mieć ten zawód, co nie?
Aby to ci zostało i poprzeczniaki, tak?
Tak.
Czekaj, sorry, że tak cofam, ale nie chciałem się jechać już na to.
Ach.
Ale szybko to poszło, pa ja akurat wyorałem te dwa te.
Ja z Zaurentą.
A ty już zrobiłeś.
Daj jej gazu, a nie na piątce ją męczysz.
Czekaj, sorry. No tu za mocno wyciągnąłem.
Teraz to za wolno.
Ej, tu naprawdę za mocno wyciągnąłem, tam lepiej. Ale dobra, uczę się. Taką tabliczkę będę miał. Długo uczę się. O, ale mam teraz plan taki w głowie. Panie, co robimy?
No.
Ty... Dobra, w sumie już wiem.
Co?
Ty zrobisz ten poprzeczniak, a tamten. Najwyżej, co? Albo odwrotnie.
Chyba tutaj będzie ci łatwiej 30 niż mi 60.
To ja tutaj, dobra, no. Ja już lecę.
Brak wspomagania to jest to.
Ale buja wyciął. Ale widziałeś, jak go szarpało, jak podnosiło to?
A ja.
Ej, tu jeszcze nie było. A dobra, to było. I jak tutaj? A, bo tu drzewo jest.
No właśnie o to mi chodzi, co nie? Ja bym kabinę bardziej.
Dobra. Mamy. Podnosimy.
Ale też chciałbym to jakieś w miarę realnie grać, a nie.
Tak. Ja tu jest chyba <laughs> Sokola i ta chyba jest taka realna.
Najrealniejsze.
No i spadek, bo na spadku. No teraz te ostatnie odcinki. To przepraszam, że Pudziana używałem, ale na szybko to nagrywałem. Bo musiałem w godzinę nagrać i w godzinę jeszcze to zmontować i wrzucić.
<laughs>
Jak ja nagrywałem to o 13, musiałem to wrzucić jeszcze na 15. A wiesz, jak to renderuje YouTube. 2 godziny nie jest. Dlatego się spieszyłem i już nie chce mi się cofać, bawić się z tym, bo nieraz tak musisz się bawić z tym, jak to podnosisz i lecisz <laughs> dalej. To przeproszeniem.
Nie wiem. Muszę to siemka.
Ej, ile chciałeś minut z odcinka? 16, nie?
No coś no.
To nie pytaj, ile lepiej jest, bo nie zgadnę. To nie szok.
20.
Więcej.
Więcej?
<laughs> I to więcej. Tyle ci powiem, tyle co prawie na PGR-ze.
22?
Masz.
Nie gadaj.
No trochę, no tyle samo będziesz miał co na PGR-ze.
Pół godziny?
No. Jest 25.
Co ty gadasz? Jezu. Kiedy to zleciało?
Ja myślałem, że to szybko. No chłopie, ja na nie wiem. Tak gadasz, gadasz. A na PGR tak to wolno leciało, chłopie. Ja mówię, kiedy to się skończy, nie? I patrzyłem co chwilę.
Bez kitu. A wiesz, to jest dlatego luźna seria.
Tam się... No bo tam się wyzywali i mi się dziś nie podobało, bo inne ta pierwsze cztery to szybko zlatywały mi, a ten dzisiejszy to mówię, ja.
Ja tu tą słomę trochę tak przeoram. O.
A. Zmieszał sobie po prostu.
Tak,
Mieszanka.
wybuchowa.
Weźmiesz tam te cyple? Te trzy?
Właśnie tutaj cofam.
No. Tu musiałeś trochę więcej dać, większą miedzę, bo krzaki, kurde. Żeby okno nie pobić.
Dokładnie.
Pewnie.
Szkoda szyb 60.
Wracam na gospę?
Co?
Czy tu kończymy? Tu nie? Cofnąć.
Nie, no ja bym wrócił w sumie.
No dobra. Weźmiesz to czy?
Poczekaj. No, cofam potem.
To światło włączam już. Ale to 30 mi się podoba, nie? Muszę mieć.
Ech.
Daj. Światła. Włączone, dobra.
Mam.
Nie, dopiero teraz dobra, bo do kabiny wsiadam.
Stary, świecisz mi do kabiny.
Dlatego jadę trochę dalej.
No i dobrze.
Świecę ci czy nie?
Nie.
O.
Ile ty jedziesz na godzinę?
28.
A, bo ja 25.
To niedużo wolniej. No.
Nie zgadza się, <laughs> naprawdę. Ja myślałem, że to z 20 minut nagra...
Dobra.
22 najwięcej, nie? Ale 27?
27 minut?
No już skoczyło właśnie teraz.
Jach.
Światełka włączamy. Ej, dziwne, bo jak inne oświetlenie, jakieś, na przykład czarnego odpalę oświetlenie, nie?
No.
Nie czarnego, tylko Aleksandra. To mam... O, sorry, laga miałem. Powyżej miałem 60, mam 67, nie? Na tym.
Łąkę musimy skosić.
Na innych mapach. A na tej mapie, nie?
No.
I na PKR-ze mam 59 stopni, a na Sokole mam 62.
To nice. Dobra, to co?
Nie wiem co.
Kończymy. Nie ma co przedłużać.
No.
Także co, to by było na tyle w tym odcinku. Siemanko.
Nara.